Witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku opowiem o pewnym zagadnieniu, z którym co jakiś czas spotykam się w pytaniach, w pytaniach pacjentów przede wszystkim, a mianowicie jaki wpływ na stan psychiczny obecnie może mieć zachorowanie na COVID dziewiętnaście. Zanim zacznę o tym opowiadać, gorąca prośba. Tradycyjnie proszę o subskrypcję, proszę o komentarze, o ewentualne udostępnianie odcinka. To jest bardzo duża dla nas pomoc. COVID dziewiętnaście to chyba słowo, które zrobiło największą karierę w dwudziestym pierwszym wieku na świecie. Wydaje mi się, że jeżeli zastanowić się, jak często przejawia, przewija się przez media słowo COVID, to słowo to pojawiało się na pewno częściej niż słowo mama, tak? <laughs> Więc na pewno żadne, żadne zjawisko nie zrobiło takiej kariery jak zakażenie COVID dziewiętnaście. Ja nie będę tutaj analizował, wspominał tej pandemii, powiem tylko w takim największym telegraficznym skrócie. Jak pamiętacie, ta pandemia zaczęła się na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego i dwudziestego roku. Zaczęła się w Chinach. Z Chin ten wirus przedostał się do Europy, no i po, po kolei rozsiewał się po różnych krajach. Takim miejscem, które w szczególności zostało zaatakowane przez wirus, była włoska Lombardia. No, z czasem wirus dotarł do Polski i rzeczywiście, zwłaszcza pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku oraz w roku dwudziestym pierwszym, no, zgromadził bardzo duże żniwo. Wiele ludzi zmarło, szereg osób straciło zdrowie, aż do momentu wprowadzenia szczepionki przeciwko COVID. No, ta śmiertelność była naprawdę bardzo duża. W tamtym czasie uczestniczyłem w takich misjach, w tym w misji cywilno-wojskowej w Lombardii. E, uczestniczyłem też, można powiedzieć, jako lekarz na pierwszej linii frontu, ponieważ poza tym, że zajmuję się psychiatrią, zajmuję się również pediatrią i w szpitalu, w którym pracowałem na oddziale pediatrycznym, zostałem przeniesiony na oddział covidowy, specjalnie otwarty oddział covidowy i tam przez, no, w sumie chyba ponad rok na tym oddziale covidowym pracowałem. Była to ciężka praca, miałem okazję rzeczywiście z bliska śledzić przebieg tej pandemii, jak to wyglądało na poszczególnych etapach. I to, co mogę powiedzieć, to to, że na pewno ludzie, którzy trafiali na oddział intensywnej terapii w ciężkim stanie, trafiali pod respirator, no niestety najczęściej umierali, ale byli też ludzie, którzy zarażali się tą chorobą i mimo wieku, mimo jakichś tam elementów, które predestynowały ich nawet do cięższego przebiegu tej choroby, jak choćby choroby nerek, no, udawało im się tą chorobę pokonać. Do tej, dzisiaj mam takie poczucie, że prawdopodobnie jeżeli ktoś był uwrażliwiony, można powiedzieć, na tą chorobę, to umierał, niezależnie od tego, czy podjęto, czy nie podjęto leczenie, a jednostki jakieś tam odporne przeżywały, więc jakby ta nasza rola jako rola personelu medycznego, ona aż tak duża, jakby się to mogło wydawać, jednak nie była. Natomiast na pewno wprowadzenie szczepionki przeciwko temu wirusowi no, położyło kres bardzo dużej śmiertelności, bardzo dużej ilości zachorowań. Nie chcę się tutaj wypowiadać na temat tego, jak państwo, jak poszczególne państwa walczyły z kowidem. Uważam, że no, tak naprawdę wszyscy się uczyli tego. Popełniono, niewątpliwie popełniono szereg błędów, ale co do zasady ja osobiście uważam, iż wprowadzenie szczepienia pomogło. Natomiast to nie jest tak, że już na COVID nie chorujemy, bo chorujemy i w istocie w tej chwili te ciężkie przebiegi kowida są, są rzadkie, ale nadal ta choroba się pojawia. I ludzie, którzy przechorowali COVID, demonstrują szereg objawów pokowidowych, tak, pokowidowych. Mówią o tak zwanej, mówi się o tak zwanej mgle pokowidowej. To jest taki stan, w którym pacjent czuje się jakby nieswój. Ma takie poczucie, iż funkcjonuje jakby w troszeczkę innej rzeczywistości. Trudno jest mu to określić, stąd właśnie pojęcie tej mgły, ono ma symbolizować właśnie taki pewien swego rodzaju stan jakby takiego lekkiego, podkreślam, lekkiego splątania, zamroczenia. Pacjenci twierdzą, że nie myśli im się tak jasno, są bardziej zdekoncentrowani, łatwiej tracą właśnie koncentrację uwagi, miewają różnego rodzaju dolegliwości neurologiczne, bóle głowy, zawroty głowy, mają dolegliwości związane z słuchem, osłabiony słuch, pogarsza im się wzrok. No, rzeczywiście wiele wskazuje na to, iż Ta interakcja wirusa i przeciwciał w ośrodkowym układzie nerwowym no, doprowadza do licznych rozsianych mikrouszkodzeń. Tego nie widać ani w tomografii komputerowej, ani w rezonansie magnetycznym, ale rzeczywiście do takiego zachwiania tej równowagi w ośrodkowym układzie nerwowym dochodzi. Na szczęście to po pewnym czasie mija. Natomiast, proszę Państwa, no, co to jest ośrodkowy układ nerwowy? Tak, co to jest mózg? No, tak naprawdę mózg to jest jedna wielka, gigantyczna plątanina komórek nerwowych, tak? Tych komórek, wzdłuż których przesyłane są impulsy, to są impulsy elektryczne, one są na synapsach zamieniane w peptydy, tak zwane neuropeptydy, potem znowu zamieniane w impulsy elektryczne, więc jest to coś w rodzaju takiej bardzo dynamicznej, ja to e, lubię nazywać zupy, tak, prawda? Ten dynamiczny układ, czyli tych wędrujących jonów, impulsów elektrycznych i neuromediatorów, no, decyduje o naszej świadomości, tak? To jest to układ dynamiczny, to nie jest układ statyczny, to nie jest rzeźba, tak? To jest coś, co jest w ciągłym ruchu yy, i dość, i, i różnego rodzaju substancje, które, tak jak alkohol chociażby na przykład, prawda, albo inne substancje narkotyczne, ale nie tylko substancje, bo również i informacje, które docierają z zewnątrz do ośrodkowego układu nerwowego, no, prowadzą do rozchwiania tego, tego układu. I niewątpliwie sytuacja, w której dochodzi do zaburzeń już na takim właśnie profilu, podłożu immunologicznym, również do tego, do tego może doprowadzić. Na szczęście, podobnie jak w przypadku rozchwiania tej mózgowej homeostazy spowodowanej czy to alkoholem, czy to substancjami narkotycznymi, czy lekami, czy, czy innymi elementami, ta dezrównowaga spowodowana pojawieniem się w organizmie wirusa COVID również po pewnym czasie mija. Natomiast rzeczywiście, rzeczywiście dosyć długo to trwa. To nieco przypomina sytuację, w której ktoś po na przykład nieudanej operacji migdałków traci smak, tak? Po pewnym czasie jemu ten smak wróci. To w pewnych krańcowych sytuacjach może trwać nawet latami, tak? I w przypadku kowida również to, nazwijmy to, rozjaśnienie się tej mgły, po, mgły pokowidowej może trwać bardzo długo. Jak to leczymy? No oczywiście leczymy objawowo, tak? To znaczy wszystko, co wiąże się z ośrodkowym układem nerwowym, jest leczone objawowo. A zatem jeżeli ktoś cierpi na zaburzenia depresyjne, no to stosujemy leki z grupy S S R I-ów, S N R I-ów, czasami trójcykliczne antydepresanty, jeżeli jest taka konieczność. Jeżeli przewagę mają objawy o charakterze psychotycznym, czy takim subpsychotycznym, bo oczywiście to nie jest tak, że COVID wywołuje u kogoś schizofrenię, tak? Tak nie ma, tak? Natomiast u pewnych osób może przestrajać ten układ nerwowy, przede wszystkim w zakresie gospodarki dopaminowej. No wtedy oczywiście stosujemy neuroleptyki, najczęściej neuroleptyki drugiej generacji.
Na pewno w przypadku pojawiania się zaburzeń, zaburzeń funkcji poznawczych, tutaj potrafią dobrze działać leki prokognitywne, takie leki, które stosuje się w przypadku chociażby, nie wiem, choroby Alzheimera, czy w ogóle leki rozszerzające naczynia krwionośne w ośrodkowym układzie nerwowym. No więc różnego rodzaju kombinacje są tutaj przez nas stosowane i one przynoszą, przynoszą skutek. Ja miałem kiedyś pacjenta, któremu podawaliśmy duże dawki tak zwanego nootropilu. Normalnie taka standardowa tabletka to jest jeden przecinek dwa grama. Tutaj dochodziliśmy do pięciu do sześciu gramów i to powodowało u tego pacjenta poprawę, zdecydowaną poprawę funkcji poznawczych. Tak więc, proszę Państwa, nie jest prawdą, że COVID nie wpływa na ośrodkowy układ nerwowy, wpływa. Ci z Państwa, którzy przechorowali przed laty, no w większości przypadków na szczęście już te objawy się cofnęły, no ale może tak być, że doszło do nieodwracalnych uszkodzeń, no i wtedy, wtedy to dalsze leczenie jest konieczne. To tyle w tym temacie. To temat o tyle ważny, że zarówno pacjenci, jak i lekarze powinni ten element, ten czynnik mieć na uwadze, to znaczy również zachwianie w zakresie takim wirusologicznym czy bakteriologicznym w ośrodkowym układzie nerwowym prowadzą do objawów o charakterze takim psychiatrycznym i to też trzeba brać pod uwagę. Oczywiście musimy różnicować wtedy takie stany, czy to z stanami otępiennymi, czy to z zagrażającymi stanami psychotycznymi, czy to z depresją, no, czy to wręcz z różnego rodzaju stanami zapalnymi, no bo tak naprawdę mówimy o pewnym stanie zapalnym, tak, o pewnym przewlekłym stanie zapalnym. Zdarzały się przypadki, iż wirusowe czy bakteryjne zapalenie mózgu, czy zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, może w mniejszym stopniu, ale właśnie zapalenie mózgu, zwłaszcza wirusowe, które nie powodowało takich objawów, takich zmian na przykład w płynie mózgowo-rdzeniowym jak bakteryjne, no, były niezauważane i pacjenci byli leczeni na przykład na psychozę, a w rzeczywistości przyczyną tutaj były wirusowe infekcje ośrodkowego układu nerwowego, wirusowe infekcje mózgu. Tak więc to też zarówno pacjenci, jak i lekarze, w szczególności neurolodzy, również pediatrzy, no, powinni mieć na uwadze. To tyle. Dziękuję za wysłuchanie tego, tego odcinka. Tradycyjnie proszę o subskrypcję, tradycyjnie proszę o komentarze. Postaram się odpowiedzieć na pytania, jeżeli takie się pojawią. Bardzo dziękuję.